Ja bym ją wzięła za Przepraszam, czy pan ma kamerę włączoną?
Tak, Wysoki Sądzie.
Proszę kamerę wyłączyć. Nikt mnie nie uprzedził, że będzie dzisiaj nagrywanie. To jest mała sala i będzie to zakłócało przebieg tego postępowania na sali.
Wysoki Sądzie, zgłaszam wniosek o nagrywanie tej rozprawy jako dziennikarz strony internetowej WolnyCzyn.
Ja jeszcze raz podkreślam, należało uprzedzić nas o tym, że będzie kamera, będzie to na tej małej sali dezorganizowało pracę, są świadkowie, jest liczna publiczność. Także proszę nie nagrywać, wszystkie osoby w charakterze publiczności mogą pozostać. Na sali rozprawa, przebieg rozprawy może być nagrywany za pośrednictwem dyktafonu, zresztą chyba jest nagrywane.
No to Wysoki Sądzie, wyłączę, tu jest obiektyw, zakryję obiektyw i nie będzie nagrywany obraz. Będzie nagrywany tylko dźwięk.
Ale to pan ma jedyny, to jest jedyny sprzęt do nagrywania dźwięku? Ktoś jeszcze z Państwa nagrywa na dyktafonie?